No, także tu są już dwa miksy zrobione przeze mnie. Oczywiście jeszcze muszę je wymieszać. Tak jak widać, na razie są tylko komponenty dodane, suche. Są to miksy bardzo podobne do siebie. Jeden i drugi jest oparty na mączkach rybnych w głównej mierze, dlatego że będą to no, kulki śmierdzące po prostu. Na tą wodę według mnie idealne. No jakie komponenty tutaj dodaliśmy? Znaczy ja dodawałem w sumie, bo Buba będzie zaraz swoje miksy robił. Yy, także w sumie standardowo, tak jak chyba większość, mąka sojowa, pełnotłusta, odtłuszczona. Yy, nowością u nas yy, od tego roku, jeśli się sprawdzi, będzie mączka rakowa. To też tutaj jest w tych miksach. Yy, L T dziewięćdziesiąt cztery. Yy, co tam jeszcze? Mleko w proszku, troszeczkę betainy, troszeczkę cukru pudru, troszeczkę ochotki suszonej też, tak na wzbogacenie. No i co? No nie będę mówił w jakich ilościach, bo wiadomo, tam każdy po swojemu robi, także, także to już zostawiam każdemu według tam własnej inicjatywy. No i co? Mieszamy. Tu już mamy przygotowane komponenty płynne. Tradycyjnie będą to jajeczka. E, skorupki też będą dodawane. No i troszeczkę flaworu <clears throat> dla zapaszku. No i działamy.
Tych, którzy mają zamiar y, zabrać się za wyrób własnych kulek proteinowych, takie jedno małe ostrzeżenie z mojej strony. Zarezerwujcie sobie na pewno dużo czasu. To jest pierwsza sprawa. A druga, jak was stać, to zainwestujcie w porządne przyrządy do mieszania. Albo róbcie to jak my, rękami. Pamiętając o tym, że komponenty dodajemy w ilościach nie za dużych na raz. Żeby wszystko ładnie przeszło, żeby wszystko ładnie się wymieszało ze sobą, one muszą się trochę nawilżyć. To już jest po jakiejś piątej dosypce. Taka konsystencja, tak? Jeszcze się klei, jak widzicie, jeszcze trochę brakuje do, do tak zwanej plastelinki. Nie klei się do rąk. To jest znak, że do lodóweczki na trzydzieści minut, żeby się ładnie wszystkie składniki przeszły. Ale powiedziałem, nie? Żeby się przeszły. Żeby się przegryzły, niech tak będzie. Ja swoją kulę już Radziu mam.
No widzę.
A ty gniótź sobie. Ale, ale, Aleksandra. Ale, ale, ale ładna.
Teraz kolejne wałki.
Kolejne.
Proszę.
Dziękuję.
Kulki. Kuleczki.
Kuleczki. Ciekawe, czy będą karpikom smakowały.
Tak.
Będą?
Tak, będą.
Będą.
Tak, będą, będą.
No i stało się. Doczekaliśmy pierwszej tegorocznej zasiadki karpiowej. Zgodnie z obietnicą na dzikiej wodzie. Zacznę może standardowo od warunków atmosferycznych, bo zimno bardzo, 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 bardzo mocno. Temperatura w okolicach minus pięciu stopni Celsjusza, w nocy ma być troszeczkę lepiej. W sensie, że chłodniej. No i co? Na rozgrzanie, żeby na dzień dobry nie zmarznąć, zabrałem się za pompowanie pontonu. Dojechaliśmy jak zwykle na łowisko, jak zwykle za późno. Tego sprzętu, tego wszystkiego full. Pierwsze co robimy, ponton, jedzonko dla rybek, domek, w sensie namiot trzeba postawić. No i co? No i w namiocie uruchomimy nasz nowy piecyk, który zadebiutuje. Yy, może później kilka słów na, na, na ten temat powiemy. I jak będzie temperatura odpowiednia w namiocie, wtedy zabiorę się dopiero za wiązanie przyponów, bo niestety, ale yy, nie było na to czasu wcześniej. Jak widać za mną słońce dosyć nisko, zabieram się do roboty.
Ja nie wiem, jak ja wyjdę tutaj, tu jest tak ślisko. Mamy radę. Mamy pierwszą rybę zasiadki. Nie tą rybę, po którą tutaj przyjechaliśmy, ale trafił się naprawdę piękny jazior. Nie wiem, czy widać coś, czy nie widać.
Co tam masz? Jazika?
Widać?
No widać, widać.
Dolna warga. Ale takie dobre pięć dych. Mamy miarkę? Ja bym go zmierzył. Ale zobacz, co on ma w pysku, stary. Zobaczcie, co on ma w pysku. Nie wiem, czy mi się uda pokazać. Patrzcie.
No.
Kule, nie?
No.
Jadł kulę. Makowały ci, ale piękna. Piękna ryba. Takie jazie. No nic, na początku nam weszły jazie, dosyć późno zanęciliśmy. Warunki mamy bardzo niekorzystne. Chyba po raz pierwszy, Radek, dopiero włączyliśmy kamerę.
Tak jest.
Pomijając ten moment, jak przyjechaliśmy. Ale za chwileczkę ogrzejemy się z powrotem w namiocie, opowiemy, co się dzieje, bo jest grubo. Naprawdę jest grubo. Przyjechaliśmy na dwie doby. Czy wytrzymamy dwie doby?
Może być ciężko.
Może być ciężko. Dobra, jazior wraca do wody. Takie dobre pięćdziesiąt centymetrów. Przyłów jest. Także coś się dzieje. Pełen odjazd był, nie, Radziu?
Odjazd ładny, no.
Odjazd ładny, także no.
Z namiotu wyskoczyłeś.
Ja tam się cieszę. Nawet takimi przy... O, Radziu, u ciebie teraz. Nawet takimi przyłowami się cieszę.
O, tam przed chwilą swinger latał, nie?
O, ale zimno.
O! Ego!
Ale woda paruje.
Ale jaka ciepła. Tu, tu płyniemy. Pa. O! W wodzie ciepło, no. Natleniaj się, natleniaj się. Natleniaj się, kolego. Dobra, płynie. Jeszcze, jeszcze się układa. Poszedł. Dobra. Brrr, ale zimno. O. Dobra, zakładamy kulkę i... Trzecia, trzecia w nocy.
Co tam wydziobałeś?
Co wydziobałem? Wydziobałem. No, prawie karpia.
Aha.
Proszę zobaczyć. Klasycznie zapięty w dolną wargę. Piękny karaś. Naprawdę piękny karaś. Słuchajcie, na razie karpia nie widać. Moi drodzy widzowie, jest trzecia w nocy. Temperatura minus dziesięć, ale jest zajebiście. Pokażę wam, jakiego pięknego karasia mi się udało wydubać. Proszę bardzo. O, to jest karaś. Ile? czterdzieści minut temu zestaw przerzucałem.
No dokładnie.
No ryba weszła, wyraźnie ryba weszła w zanętę, bo cały czas mamy jakieś brania, takie pojedyncze pipsy. No teraz było takie dłuższe pociągnięcie, no bo się zahaczył i pociągnął zestaw. No zobaczymy. Jeszcze doba nie minęła, jutro dopiero minie doba po południu. Jeszcze polecą kolejne serie. Najpierw najedzą się te gatunki, a później może miśki przyjdą. Wypuszczamy karasia i wracamy do namiotu, bo jest strasznie zimny wiatr i masakrycznie jest naprawdę lodowato. Poszedł. No, co by nie mówić, dwa gatunki już są. <laughs> Kleń, bo tamta ryba to była kleń, po analizie w, w namiocie na spokojnie z Radkiem porozmawialiśmy i to nie był jaź, tak jak mówiłem, tylko to był kleń, bo klenie mają te pyski takie bardziej szerokie, łuskę większą.
<clears throat> No i karaś. Mam nadzieję, że trzecia ryba to już będzie karp.
No
Idziemy się grzać. Nie ma to jak w styczniu pływać pontonem po, po kanale.
<laughs>
No dobra, zwiedziliśmy. Zaraz najprawdopodobniej będziemy mieli kontrolę, bo tam widzę, że panowie sprawdzają karty. Pozwolenia. Także trzeba schować ryby.
Ryby już wypuszczone.
Ryby już zjedzone.
Tak jest.
W latach dziewięćdziesiątych.
Dokładnie.
Wjeżdżam na łowisko właśnie. Tak jak widać po mnie. Tak, słuchajcie, wygląda wędkarz, czy tam łowca, który spędza noc w namiocie przy minus dziesięciostopniowej tem-, temperaturze z zepsutym piecykiem. Chwileczkę rozpoczniemy drugą dobę łowienia. W pierwszej dobie, no widzieliście, co się działo na wstępie filmu. Miejsce zostało wczoraj ponęcone, dzisiaj za chwilę dosypiemy. No i co zrobić? No trzeba było się, trzeba było się niestety, ale na chwileczkę urwać z zasiadki. Patrzę, bo tutaj dosyć duże doły mam na drodze wjazdowej, żeby Radziowi zawieszenia nie urwać. No i był, była taka myśl, że nawet się będziemy dzisiaj zwijać, yy, no bo jest naprawdę zimno. No to yy, kto jeździ w minusowe temperatury, ten wie, że no trzeba być dobrze przygotowanym już na takie wyprawy. <coughs> Zakupiłem butlę, będziemy się dogrzewać w nocy dzisiaj. No i mam nadzieję, że w nocy również dzisiaj pojawi się jakiś cyprinus na naszym kiju.
Hej.
Jak morale?
Zimno, mroźno. O.
Spałeś?
A tak, zdrzemnąłem się delikatnie.
Zaraz będziemy nęcić, nie?
No, wszystko było dobrze, tylko żeby nie ten wiatr.
Zaraz się ogrzejesz.
Słoneczko świeci. Hej.
Hej. Jak morale, Radziu?
Wzorowe. Herbatka dochodzi. Na kuchence. W nocy jedna rybka. Jest, jest pozytywnie.
Temperatura na echosondzie, jak pokazywała, siedemnaście stopni Celsjusza, a trzeba wziąć pod uwagę fakt, że ta echosonda jest zaraz pod powierzchnią wody. Tutaj jest czujnik i tutaj pokazuje, jaka jest temperatura. Wydaje nam się, że przy dnie jest ta temperatura większa. Szybciej się na pewno wychładza wyżej powierzchni, ze względu na pogodę. Widać to zresztą na, na parze, jaka się unosi na wodzie. No i z tego powodu też stwierdziliśmy, Radziu, że jednak najgłębsze miejsca będziemy szukać.
No tak, tak, tak zadecydowaliśmy wspólnie i tego, tego, tego się trzymamy.
I wierzymy. Najlepsze jest to, że wierzymy w ten sukces. Yy...
Dosyć dobrze mamy też zanęcone, no tak mi się wydaje. Yy, dosyć spora ilość kukurydzy poszła do wody. Gdzieś około pięćdziesiąt kilo. Także no nie wiem, czy na tą wodę akurat to jest dosyć spora ilość, bo tu jest jednak nurt i
Znaczy, biorąc pod uwagę przyłowy, jakie w nocy mieliśmy i pojedynczo tam pipsy i tak dalej, to, to nie jest dosyć spora, bo trzeba najpierw nakarmić te mniejsze.
no tak, tak, drobnicy tu jest sporo, nawet o tej porze roku.
Yy, tak, drobnicę i może między tą drobnicą jakiś karp się zaplącze, który tutaj jeszcze został. Który pozostał po mięsiarzach, który się uchował. Yy, no i na tego karpia właśnie liczymy, że, że jest taki jeden cwaniaczek tutaj, który nie dał się jeszcze złowić, a da się złowić porządnym ludziom, takim jak my, oraz inni karpiarze, którzy wypuszczają ryby do wody.
Także wierzymy w nasz sukces. Mamy dobrze pokarmione. Fajnie by było posiedzieć dłużej, fajnie by było przyjeżdżać częściej. No nie jest nam to dane z kilku powodów. Te powody już znacie ze wcześniejszych filmów. Nie chcemy się użalać. Mamy dobę przed sobą. Yy, mamy dosyć dużą wiarę w sukces. Yy, no bo kto wierzy, ten, ten kto wierzy i dąży do celu, ten, ten zazwyczaj ten cel yy, osiąga, tak jest.
Osiąga.
Także zostawiamy baterię, oszczędzamy, bo mamy zamiar ją dzisiaj w nocy kilka razy włączyć i nawet ryby z przyłowów dzisiejszej nocy wam pokazać. Wczoraj nie daliśmy rady, bo byliśmy soplem lodu, dwie ryby wam pokazaliśmy. Natomiast dzisiaj Radzio, ja Radziowi nie pozwolę spać, chyba że sam padnę, ale mamy nadzieję, że, że te...
No, no.
Znaczy nie, no, może inaczej powiem. Przyznam się, zwiększyłem troszeczkę na dzisiejszą noc włosy, żeby jednak tych przyłowów było mniej. No bo docelowo to jestem tutaj na karpia, tak? No na klenie to ja sobie mogę przyjechać wiosną, jak jest cieplej i przyjemniej. Końca nasza inauguracyjna przygoda zimowa karpiowa zakończona niestety wynikiem na zero. Nie udało się złowić karpia, ale udało się zebrać moc, moc nowych doświadczeń oraz yy, poznać, że tak powiem, jak to wygląda od środka taka zimowa zasiadka, bo inaczej całkiem jest, jak ogląda się filmy yy, różnych łowców z nadwody, yy, łowców karpi w zimę, którzy siedzą na zasiadkach, tak jak my, na przykład dwie lub i dłużej doby. Nie czuć tego zimna. No a inaczej jest, jak się samemu przyjedzie. Ja jestem zadowolony. Kilka nowych doświadczeń, kilka nowych yy, przemyśleń. Na pewno przyda się na przyszłość. Na pewno się znie, nie zniechęciłem, jeśli chodzi o łowienie karpi zimą. Yy, przez to, że było nam zimno, albo przez to, że nic nie złowiliśmy. Znaczy nic, no karpia. A jak kolega?
No co, fajnie, tak jak mówisz, nowe przeżycia. Od razu żeśmy się, można powiedzieć, pomału zahartowali na cały sezon tymi mrozami. Także już nie straszne nam kolejne zasiadki. No myślę, że można się przyzwyczaić jednak do tego karpiowania w zimę, także Myślę, że na pewno nie ostatnia zimowa. Pierwsza, ale na pewno nie ostatnia zimowa zasiadka.
Uda, uda nam się jeszcze w tym roku, w lutym przyjechać?
Karpiowa oczywiście. No zobaczymy. Wszystko, wszystko zobaczymy jak z czasem, nie?
Zobaczymy. No, no.
Jak czas pozwoli, to spróbujemy.
Mieliśmy dzisiaj odwiedziny, znaczy odwiedziny, no przyszedł facet, jeden z tych tutaj miejscowych mięsiarzy. To szczerze mówiąc nie chciało nam się za bardzo w polemikę z nim wchodzić, ale posłuchajcie sobie chwilkę tej jakże szczerej, prawdziwej rozmowy. Nawet płotka nie bierze?
Co ty, chłopie? Jaka tam płotka, w zero brań. Obserwowałem klienta, to kurwa dziesięć miejsc zmienił, ani jednego brania, ty. Z łódki.
O.
Koło sadzy, tu, tam, tego, chłop.
Co teraz na żywca?
Co?
Na żywca teraz?
Tak. Ale będę siedział aż do cienka, wiesz.
Aha.
I Karpia też mówi, kurwa, tam chłopaki, mówi, jeszcze, jeszcze tam dojechało ich. Mówi, wie pan, mówi, kurwa, tydzień się siedzi, mówi, nieraz nie ma brania.
No, no, no.
No ten co koło mostu stoi, ponoć siedemnastkę wyjął.
No tak, ale to już, wiesz,
A on zabiera czy wypuszcza?
on wypuszcza.
Wypuszcza, a to dobrze. No my, my też wypuszczamy.
Wypuszcza.
Mało tego karpia, szkoda to... Nie...
A nie, no wiesz, ja to taki piątkę biorę. Do pięciu kilo.
Większy to niedobry, nie? Niesmaczny.
Nie, tam ja już jadłem takiego na dwadzieścia.
I co, do zjedzenia czy nie?
Różne mięsa, tak, ale to wiesz, jaki myśmy gotowany.
Aha.
Gotowany, wiesz. Gotujesz, piękna sprawa też. Ale ja też nie biorę, ani szczupaków nie biorę, wiesz. Tak to chuj nie ryba taka duża. Bez sensu.
Dokładnie.
Tak wyglądała ta polemika. dwadzieścia kilogramów do garnka i żarło jak znalazł. Pozdrawiamy serdecznie, dziękujemy za oglądanie. No i do następnego wyjazdu, do następnego wypadu na ryby. Jak jeździmy, to kręcimy. Na razie.
Tak jest. Bądźcie z nami, trzymajcie się. Do usłyszenia.